Witam serdecznie w Two Worlds. Wreszcie możemy zacząć nową grę, nową przygodę i nową serię na tym kanale. Oczywiście z tej strony CrisSy dziewięćdziesiąt cztery. Zapraszam do obejrzenia sobie tego intra. Zostawiajcie subskrypcje, komentarze i lajki. Zaznaczcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnej produkcji, chciałem powiedzieć, żadnego filmu na tym kanale.
Why did you not tell me? You will bleed to death.
Tis just a flesh wound. We must ride on.
You passed out. This wound may become infected if I do not see to it.
Let us go on. Please.
Hush! They will not find us in such a storm as this. You must rest.
No i pięknie. Nie podoba mi się to w ogóle.
So you thought you could escape me?
The building is empty. We can pass the night here.
Coś mi się widzi, że jej tu już nie będzie. Nie jestem pewien, ale mam takie wrażenie. No właśnie.
Keira? Keira? Keira!
Super. Mogłyby być tutaj polskie dialogi, jak w Gothicu, czy, czy w czymś chociaż takie, jakiej, jakaś namiastka, nie? Bo to jest polska gra w ogóle, więc naprawdę szkoda, że nie ma mm, tutaj jakiegoś dubbingu czy czegoś w tym stylu. No ale cieszmy się tym, co mamy.
'Tis probably him. Run! Tell the village elder.
Where can I find the village elder?
Are you that bounty hunter? Not many of you left in Telmont, eh?
I. Look upon a rarity while you can, for I shall be gone soon.
The village elder will be here directly. They have found another body.
I shall wait.
Okej, czyli czekamy na starszego wioski.
Your sister is
I rozpocznę w tym miejscu, bo naprawdę jakieś dziwne rzeczy już trzeci raz mi się minimalizuje i ja nie jestem pewny, czy to się na pewno nagrywa. Dobra, co ja mam zrobić? Eee, F, aby dobyć broni. Okej, otwórz bramę spacja. No właśnie to... Mm, z tego co pamiętam, to takie trochę nieintuicyjne dla mnie było to, no ale okej, niech będzie, że spacja. O masz, jak to skrzypi! Czekaj, czekaj, czekaj. Czy tutaj coś znajdę? Eee, lewy przycisk myszy, to mogę ten. Okej. Spacją próbuję.
Mm, closed. Let's see.
Okej, mamy jeden wytrych. Możemy to ręcznie przenosić, ale możemy też brać w ten sposób. Okej. Fajnie, czyli zużyłem tak naprawdę, co jest? Dwa wytrychy, a, a, a jeden otrzymałem. No bo, no tak można powiedzieć, nie? No bo jeżeli zużyłem dwa, miałem trzy w sumie, okej, ale ciekawe, czy tutaj coś można... Spróbujmy to rozwalić. Nie, tego się nie da, okej. Tam widzę jakieś gromy.
Behold.
Mamy manę, okej. Ała, a czym robię jakiś unik albo, albo coś? Nie wiem jeszcze, czym się robi uniki. Ale ja bym chciał...
Have it you.
No, halo!
I'm getting better.
Chciałbym, kurczę, jakieś uniki. Właśnie, zaraz zobaczymy sobie w... W, w, w... O, proszę, mogę tarczę? Dlaczego nie mogę? Wymagana siła. Aha, okej, dobra, no to fajnie. Ale bym chciał zobaczyć, jak są jakieś uniki. Unik, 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 coś, coś. Eee, atak jest. Wykopa, wykonanie ruch do przodu, ruch do tyłu, skok. Q i E. O matko, no to powiem szczerze, naprawdę... Anuluj. No, czekajcie. E, Q do tyłu. Okej, czyli Q muszę w ogóle...
That's interesting.
Aha. A od nich nic nie mogę. Okej, fajnie. I tutaj się złamię na bank.
It's closed.
Dobra, udało się. Tylko że zużyłem chyba mój <clears throat> jedyny wytrych. Coś tak mi się zdaje. <clears throat> Ojejku, bardzo was przepraszam. Troszeczkę mnie gardełko tutaj pobolewa. Okej, co ja mam zrobić? Tutaj mam zamknięte w ogóle. To co, ja mam wrócić? Hmm, nie wiem, co mam zrobić. Zaraz zobaczymy. Mogę tu wrócić? Tak, mogę wrócić, okej. Czyli spróbujmy wrócić. Ło, jak się to otwiera, panie kochany.
No dobra. Zamknijmy, żeby nam tu nic nie wylazło. I chodźmy gdzieś dalej. Wróg czy przyjaciel? To jest bardzo dobre pytanie i zawsze zadaję to pytanie, jak gdzieś wychodzę. No, nigdy nie wiesz. Nigdy nie wiesz.
I told you not to follow me. Why are you here?
The village elder sent me. He wanted me to bring you the payment should you not return to the village.
And why should I not go back there, pray?
Aha. Właśnie, dlaczego miałby nie wrócić po nagrodę?
Uh, some people came to Comoran when you left. They asked for you.
People. Tell me more. Swiftly now.
Warriors, hard ones. Not very friendly. One of them stayed to await your return.
Ha! The elder clearly thought I would run rather than meet this man. Forsooth, 'twas generous, but he now has lost the chance to save money.
I do not understand.
Where I come from, no one pays unless forced to.
Nay, in Thalmont we honor good work.
'Twould appear I have much to learn of Thalmont. Will you return with me?
But that tough stranger,
He should have been here a long time ago.
mayhap a friend of yours?
No, but he has something for which I have searched for a long, long time.
Ja nie wiem, czy ja go chcę znaleźć.
Pray tell me, friend, exactly where can I find him?
In a hut south of the village. The mayor offered him better lodgings, but he refused. Since Skeldon's rule of Thalmont began five years ago, things have gone bad.
Mm, dobra, bierzemy wszystko.
Every village is isolated now.
Could this be why you hired me when you could have called the guards?
Ebrot Skeldon, the leader of the ruling house, concerns himself only with rebels. We have learned to solve our own problems.
Mhm.
I saw no patrols on the roads.
The guards are afraid of the rebels. Altar Kagha wants to regain power, and his Karga clan is all over the mountains here.
Okej, nie obawiacie się orków, no właśnie.
I have never seen an orc in my life. Groms and bandits are our plague, and the Skeldon House men are the worst of the bandits. They put you to work in the mines if they think you sympathize with the rebels.
Who are these rebels?
No właśnie.
Ultar Kagha was once the ruler of Thalmont, but an edict of King Emre's forced him to hand over to the House of Skeldon. Five years ago, that was. We all thought we had seen the last of him, but then they returned. And with them came the rumor that Lord Skeldon had hatched a plot against the king himself.
Is there any truth behind this rumor?
How can we common villagers know of events in court? I can tell you only that Ebrot Skeldon proved many times that he cares only for the good of the house.
Oho, dobra, musimy już iść.
Be cautious.
Okej, ty też. E, jakbyście słyszeli jakieś dziwne mm, rzeczy, no to niestety wymieniają nam windę. E, no i niestety panowie się troszeczkę e, tłuką, że tak powiem. Jak to zgasić? Mm, mogę jakoś tą pochodnię... A jak w ogóle... A, inwentarz. Mogę tą pochodnię gdzieś... Okej, teraz będzie chyba mi lepiej, albo i dupa. E, no dobra. E, ja sobie idę. Kurczę, ta myszka... Trochę chyba mam ją zaczułą, ale zaraz to zobaczymy. A dobra, może nie, inaczej. Faktycznie jest ona lekko zaczuła. E, interfejs, czułość. Kamer... No właśnie, kurczę. Okej. Dobra. Tutaj mamy jakiegoś gościa w ogóle.
Let's see.
Ekwipunek pełny. O, masz ci los. I co ja mogę zrobić? Mogę to połączyć. O, bo tutaj mamy... A właśnie, mamy... Okej. To już mamy trzydzieści dwa. Super. Czy mogę coś jeszcze? dziesięć plus... O, obrażeń od zimna. Nie, to na razie nie będziemy. Myślę, że tak. dwadzieścia pięć. A to czternaście. To to byśmy w ogóle wyrzucili. Jak się wyrzuca? Okej. Nie mogę go przeszukać w żaden sposób. Okej. Trochę mam już mało, że tak powiem. Jeszcze jedna rzecz. Przepraszam, że tak, ale to pierwszy odcinek jest. I może to tak, tak. Okej, teraz troszeczkę, chociaż dziwnie to wszystko słychać, dziwnie w ogóle to wszystko działa, chodzi. Co to, to, to? Bubr! Nie będę kończył. Bubr. Okej. Yy, w każdym razie idziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że już do źródła magii. A co mogę w źródle magii? Prawdopodobnie z tego, co chyba gdzieś kiedyś pamiętam, to...
What's there?
Nie, nic nie widzę. No to tak, to na pewno... A! No nie, jednak ta myszka tutaj to jest naprawdę...
That's for you.
No... Do tej walki trzeba się przyzwyczaić.
Dobra, ale ich było trzech, z tego co pamiętam. A gdzie jest? Aha, trzeci już padł. Kurczę, a jak się używa many jeszcze? Niech mi ktoś powie, bo tego nie wiem, znaczy... Ty, gu... To jest młody gn-. Co? Zostałem zabity przez młodego gr-, gnoma, groma, czy jak on tam... Nie wierzę. I gdzie ja teraz jestem?
I feel life again.
Nie, no to ja muszę iść... Właśnie, gdzie ja muszę iść teraz po... I bo ja bym chciał ich pokonać. Tylko nie wiem, czy ja w dobrą stronę idę. No niby teoretycznie chyba tak. Chyba nawet na pewno, tylko ich nie widzę już. Pewnie są gdzieś tam. Tak, jest on tam, dobra. Fajnie. Mm.
Look at that.
Teraz ci muszę przypieprzyć.
Die.
No wreszcie. Już myślałem, że nie zginiesz.
Ah, that's interesting.
Masz wytrych. No właśnie, wytrych mnie interesuje. To mogę połączyć. No właśnie to obrażenia to tak trochę mnie nie bardzo. E, ale dobra, było was trzech, panowie, i ja bym chciał od każdego coś dobrego. Co ja potrzebuję ten toporek? W zasadzie nie wiem, ale niech będzie. No i teraz jest takie pytanie, gdzie znajdę trzeciego, bo... Czekajcie, jest jeden, jest... Aha, dobra, jestem po prostu ślepy. No, jak widać, dobry w tej grze nie jestem. E, to sobie możemy łączyć, bo na razie nic nie zużywam. A proszę bardzo, dobra, ale ta myszka... To jeszcze, kurczę, coś, coś jest z tą... E, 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 interfejs. E, szybkość przewijania czatu to nie, czułość kamery. Dobra. No nie wiem, jak mi się myszka zawinie, to znowu będzie problem przy walce. Ale może, no właśnie, widzę, że to jest naprawdę ciężko. Drewniany, krótki łuk. E, ja nie potrzebuję, ja bym chciał spróbować to.
Hmm.
O! Szata, proszę bardzo, ja bym chciał tą szatę i zaraz nie będziemy mogli się e, ruszyć. Dlaczego nie mogę wziąć? Już jest przedźwig, tak? Um, wymagany poziom czwarty. Okej, ale ja może... Czy ja bym chciał to sprzedać? Nie, tylko... Pałka. Pałkę w sumie odłóżmy, a weźmy to. Zmieści się? Zmieści. Bo chciałbym też troszeczkę móc posprzedawać, nie? I tak trochę lipa, jakbym nie mógł tego sprzedawać. Mamy dwa wytrychy. Kurczę, tylko dwa.
E, Okej, ja bym tutaj sobie zapisał. Niech będzie. I idziemy dalej, tak? Idziemy chyba już do wioski, tak mi się wydaje. No, nawet nie tak mi się wydaje, tylko tak prawdopodobnie tutaj jest. Mm, dobra, schowajmy broń. O, au, au, au. Dobra, co ja muszę, bo tutaj jest gościu na zielono. W ogóle no ta myszka strasznie jakoś tak... Wiesz, że to jest moje, moja wina, bo gdzieś tam... O, właśnie, moje ułożenie myszki, ale...
Stranger in Talmont? I have not seen you here before.
You are a Brotherhood man, eh? What are you doing so far up north?
The Brotherhood has many interests all over the country, and Talmont is no exception. Wait, I recognize you. You are the bounty hunter. Are you seeking employment?
Zależy kto pyta, właśnie.
Perchance...
Visit Delorna, the horse breeder and supplier. Speak with him. He has demanded protection from the Brotherhood, but we do not have anyone who can help him at this time.
Thanks. I will think about it.
Okej. Mogę z nim jeszcze pogadać, ale to chyba nie o niego mi chodzi, tylko tu jest to właśnie. Ten zasraniec.
You are not an easy man to follow. It took us months to find you.
Hold. Who are you?
My name is Gandahar. The message you received was from me.
I came to Talmont as soon as I read it. Why are you so cautious?
My masters will tell you everything. I am only a messenger.
Aha.
Where is my sister?
I saw her only a few days ago. I can assure you that she is in good health. Nothing will happen to her if you do as we say.
If you harm one hair of her head.
You waste my time.
<clears throat>
Do you know the Goat's Cave south of here?
I, I do.
Nie znam, no ale dobra, niech będzie.
My masters await you there. I recommend you listen to them first before you do anything hasty.
Why will they not meet me here?
I told you, I am only a messenger. Listen to them, and no one will be harmed.
Okej. Mamy kolejne misje, fajnie. A czy jakieś... E, tutaj mamy magię w ogóle. E, ognisty pocisk. Dwa. Nie wiem, co to znaczy, ale niech będzie dwa. E, tutaj jest mapa. Mhm. Wszędzie zero. No już bez przesadyzmu. Dobra, czy ja coś mogę? No nie... Aha, no ale to nie chcemy. Umiejętności, właśnie. Punkt umiejętności trzy. Parowanie. Hmm.
Okej. Mhm, mhm. To też jest fajne. Nie, ja bym chciał coś... Mm. Pułapki. Nie, ja bym chciał coś z wytrychem. O! Właśnie. Chciałbym z wytrychem. No i na pewno silna broń. I okej, nie mamy... A, punkty cech, właśnie. Niech będzie. Zręczność też niech będzie. I okej. Okay. I teraz możemy pójść, no właśnie, tutaj mamy kolejne jakieś zadanie. Prawdopodobnie tutaj. W ogóle o co chodzi?
It's good to see you still in one piece, friend. You seem to be in fine fettle.
Ferid, I should have known you would end up in a place like this. So the society finally had enough of you, eh?
How true. My future in the society looks bleak.
Is your research such a problem, then?
No, my friend, quite the opposite. But certain people just cannot work with a genius. I have assembled a perfect copy of a genuine activator. It is something radical.
What do you mean?
Ancient teleport sites like this one behind me only function with special activators. Each teleporter has its own activator. Unfortunately, we have only found a few of these elven wonders, but if my prototype works, then we shall not need them. A few more tests and it will be ready. Well, here you are, so you may as well assist me, just for old time's sake. Take this activator and activate the neighboring site. These things send a message here when activated, and I need to be here to receive it.
For you, surely. Where is the site?
I will mark it plainly on your map.
Okej, no brzmi, brzmi naprawdę ciekawie.
The society found out that the orcs invaded because of religion.
Fajnie, bo będą jakieś teleporty, to,
The orcs and religion? Hard to believe somehow.
It is said that a mysterious holy man is going among the tribes, prophesying the return of Aziral.
to już nam troszeczkę ułatwi.
Bah, superstition. Didn't the orcs nail him to the gates of Gorgomar, like they did with all those false prophets before?
I do not know, but I do know that the tribes have united for the first time in history. This war is the most serious conflict to erupt in three hundred years. Go cautiously, friend.
Okej, żegnaj. Ty też.
I proszę bardzo, znowu jakieś P D. Mamy mapę pod M? Nie, pod M mamy magię, a no dobra. Chciałbym... O, możemy. No to tutaj mamy luksus, co bym mówił? No to dobra, to to... Hmm. Ojej. Chciałbym znaleźć jakiegoś handlarza w dzisiejszym jeszcze <clears throat> odcinku. Czy to się uda zrobić? Bo ten odcinek już troszeczkę ma, ale czy ja ci mogę coś sprzedać?
My masters are not.
Nie. Trochę lipa. Mm. Co to jest? Młody grom. To bardzo blisko, że tak powiem, tego wszystkiego. To w takim razie ja chcę do wioski. No bo naprawdę przydałoby się troszeczkę sprzedać rzeczy. I jakbyśmy to sprzedali, troszeczkę rzeczy, czy ty?
Have you talked to Vezit? Do it. Be cautious.
No to fajnie, to tutaj nie. Nie mówcie mi, że nigdzie nie będę mógł nic sprzedać, póki nie zrobię jakiejś misji. Może u ciebie. Mógłbym?
Good day to you.
E, mm, mhm. Aha. No to y, trochę lipa, no bo jak?
Good day to you, mercenary. I heard about your conduct in the temple.
Mhm.
I believe I could use someone like you.
Is there a problem?
Well, last year, many people from Komorin left to settle in a new village, which they called Broomhill. I told them it was too close to a glacier, but they did not listen.
Mhm.
I have not received any news from them in a long time, and, well, I need someone to go there and find out if all is well.
No dobra.
I thank you. Snow orcs live on that glacier, and those beasts are horrible.
Mm.
Farewell.
Dobra, ale ja bym chciał... Na razie zbieramy tylko misję, ale ja bym chciał...
Good day to you.
O! Kupiec.
Good day to you.
E, zobaczmy więc.
Good day to you.
Okej, ja bym ci chciał sprzedać to. Mm, to. Krótki miecz, klasa pierwsza. Mogę to założyć? Mogę. Okej. Mm, więc to możemy sobie ulepszyć w ogóle. E, pułapka z kolca. Weź to wywal. Nie potrzebuję takich rzeczy. Pochodnia niech będzie. <clears throat> Proste strzały. A jak ja mam tutaj? Nie, no to strzały <clears throat> sobie zostawmy, chociaż no nie wiem, czy mi potrzeba. Dobra, na razie i tak nie używam łuku. Mm, to ci mogę sprzedać, nie umiem tego za cholerę używać. <clears throat> Aktywator na pewno nie. Mm.
<coughs> Matko, bardzo was przepraszam. No i tutaj mamy... Mm, sprzedajmy, dobra. Chciałbym kupić wytrychów. E, ile ten wytrych? Dobra, starczy, żeby nam cokolwiek jeszcze zostało. Super. Pozbyliśmy się troszeczkę rzeczy e, i to mnie bardzo cieszy. Mm, natomiast, kurczę, nie, nau- nie nauczę się. E, w następnym odcinku, bo myślę, że nie ma co zaczynać dzisiaj nic. Mm, tylko tutaj jakieś są w ogóle bandyci pewnie, no to, to prawdopodobnie pójdziemy w następnym odcinku. Tutaj mamy teleporter. Dobra, spróbujmy do tego teleportera jeszcze. Na chwilę się, że tak powiem, wybrać. On jest gdzieś tu. Hmm. Ja w razie co, bo już widzę... Nie, ten to jest ten. To jest jakiś aktywator. Aha, i ja muszę po prostu sobie znaleźć inne i... Tu mam misję, ale... Co to za misja jest w ogóle? By the way... Mamma mia, może to jest w ogóle ten portal? Hmm. Nie wiem. Czuję się lekko zdezorientowany. I, i gdzie jest? Tutaj jest, na górze jest ta misja. Chyba u niego. Który to ty? Chyba, chyba ty. Co ty byś chciał ode mnie?
I am relieved to see you again. Make farewell.
Aha, no dobra. To jest ta misja. Dobra, nieważne. W każdym razie bez przedłużania w takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i cóż, tak jak mówiłem, lajki, komentarze, subskrypcje mile widziane. No i pamiętajcie, że jeżeli subskrybujecie, to najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego materiału na tym kanale. No i cóż, do obejrzenia, do kolejnego. Hejos, see yos i pa pa.